Jak mam otworzyć? Mam otworzyć resztę. Cześć, witam was i dzisiaj pokażę wam takie jeden, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć płyt, które dostałem dzisiaj. Zobaczcie, ile ja zebrałem tej folii podczas włożenia tych dwóch plastikowych pudełek z płytami. Mam ich całkiem dużo. No to lecimy. Pierwsza płyta nazywa się Niedźwiadek Sebastian. Opowieść o przygodach i kłopotach niedźwiedzi, które zostały zwrócone przez treserów, żeby traktować występy cyrkowe rewii. Niedźwiadek Sebastian postanawia przybyć na ratunek uwięzionym psiom, musi koniecznie uwolnić swoich przyjaciół z rąk okrutnego właściciela cyrku. Ten znajomy, pełny akcji i przygód film stał się niekwestionowanym przebojem kina dziecięcego w Europie, a tytułowy bohater Niedźwiadek Sebastian został ulubieńcem najmłodszej widowni. Czas nagrania około siedemdziesiąt osiem minut. Tutaj jest kolejna bajka w osiemdziesiąt dni dookoła świata. To jest chyba na płycie wideo C D. Zebrać sprzedaż produkt promocyjny. Tak wygląda płyta. Następną, którą dostałem, to nazywa się Ostatni Jednorożec. Film z dubbingiem aktorskim. Bajkowa opowieść o przygodach jednorożca, który jak, jako jedny z ocalałych wyrusza z lilowego lasu szukać zaginione stado. W jej w tej wyprawie spotykała, spotyka wielu przyjaciół, których pomoc, pomoc, pomoc pozwalała pokonać czerwonego byka i uwolnić od złych mocy wszystkie jednorożce. Czas nagrania około dziewięćdziesiąt minut.
Ja znalazłem jeszcze jedną folię. Tak wygląda płyta. To jest... Następna to jakaś tam kreskówka dla dzieci, nazywa się Super Mario. To zawiera odcinki Ninja Gady w Ogrodzie Różanym, Burzliwe Rządy, Koszmar Podróży w Czasie, Szczęście Mumi Mario i Cudownej Urody Ślicznotka. Czas nagrania około sześćdziesięciu siedmiu minut. Następną, którą miałem, to przygody Kilka Wróbla Ćwirka Własne Gniazdo z dwa tysiące ósmego roku. Płyta zawiera własne gniazdo, sianokosy, piórko z ogona, od, odludek jednak i zimowe zuchy. Czas nagrania około pięćdziesięciu czterech minut. I nas ostatnia nazywa się Co w trawie piszczy. Pełnometrażowy film animowany z polskim dubbingiem na D V D. W magicznej krainie, gdzie panuje spokój, szczęśliwie i gdzie wszyscy zawsze dobrze mają, mieszkają małe sympatyczne owady Muszka, Rus, Rus, Ruzia i Byżek. Boda, bo nie, bo nie obodal w mrocznym lesie mieszka zły i okrutny wredniak, panujący zniszczenie wszystkiego, co jest dobre. Jeżeli nie byliście jeszcze w takim miejscu, odwiedźcie je, odwiedźcie je koniecznie. Mózg, Ruska i Bzyczek czekają już tam was, na was i zapraszają was, zapraszają do wspólnej zabawy. Czas nagrania około sześćdziesięciu siedmiu minut. A tutaj jest jeszcze film Jan Paweł drugi. Historia papieża Polaka. Tak wygląda płyta. Tutaj jest numer katalogowy.
Przeczytam notatkę o tym filmie. Jan Paweł drugi, nie lękajcie się, to historia życia jednego z największych ludzi naszych czasów, Karola Wojtyły. Ta ciekawa fabuła w formie rysunkowej pomoże najmłodszym widzom poznać młodość i niełatwą drogę do Watykanu, pierwszego papieża Polaka. Film uznaje jego przedstawienie przedwojenne losy, przeżycia związane z wojną i okupacją oraz nieprzydaną postawie w okresie Polski Ludowej. Poznaj, poznajcie bliżej postać tego bohaterskiego, inteligentnego człowieka o wielkim poczuciu humoru, z sercem dla miłości i współczucia dla wszystkich ludzi. Film w wersji na wideo C D. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.